Cześć, dzień dobry wszystkim słuchaczom w kolejnym, bo już trzecim odcinku podcastu Wypadki drogowe okiem adwokata. Pojawia się on w każdy czwartek o godzinie 6:30, tak abyś w drodze do pracy, na basen czy w drodze do realizacji własnych marzeń mógł, mogła mnie posłuchać. Jest czwartek, 21 września 2023 roku i dziś obchodzimy Międzynarodowy Dzień Pokoju. Ja nazywam się Mateusz Tomczak i jestem adwokatem. Dziś w odcinku o odpowiedzialności karnej osoby, która wręcza lub udostępnia kluczyki od pojazdu osobie pod wpływem alkoholu. Policjanci działdowskiej drogówki zatrzymali do kontroli drogowej pojazd, którym kierował mieszkaniec okolicznej wsi. Miał on 0,5 promila alkoholu w organizmie. Oczywiście policjanci przerwali dalszą jazdę, a pojazd przekazali żonie. Jakie było zdziwienie, gdy ten sam kierujący w odstępie godziny ponownie został zatrzymany przez patrol ruchu drogowego. Mężczyzna ten znajdował się w stanie po użyciu alkoholu. Z artykułu wynika, że jego małżonka również poniesie konsekwencje tego, że udostępniła pojazd osobie znajdującej się w stanie nietrzeźwości. I teraz pada pytanie, czy można tak? Otóż można. Orzecznictwo sądowe uznało, że nie budzi wątpliwości, że sprawcą wypadku w komunikacji może być także ten, kto na przykład wręczył kluczyki do własnego samochodu osobie obiektywnie znajdującej się w stanie nietrzeźwości lub w jakikolwiek inny sposób zamanifestował wolę, by prowadziła ona pojazd, chociażby przez skierowanie do takiej osoby: tak, teraz ty prowadzisz, zaś kierujący później spowodował wypadek. Na szczęście w opisanej wyżej sytuacji do wypadku nie doszło. Taka odpowiedzialność jest oparta na konstrukcji współsprawstwa. Oczywiście pojawiają się inne koncepcje typu pomocnictwa lub też podżegania, jednakże to jest temat na inny odcinek. Jeśli zatem organizujesz imprezę, a wiesz, że komuś mogą przyjść do głowy szalone pomysły, by pojechać do okolicznego sklepu po alkohol, no bo przecież jest blisko, na bocznych nie stoją, to dla własnego bezpieczeństwa schowaj kluczyki w bezpieczne, nikomu niedostępne miejsce. Oczywiście sprawca takiego wypadku może podczas przesłuchania powiedzieć, że kluczyki od samochodu mojego znajomego znajdowały się przy drzwiach wyjściowych, a on przecież wie, że jak trochę wypije, to zawsze chce wsiadać za kółko. Mógł schować te kluczyki. No i wtedy rozpocznie się cała zabawa. Jeśli potrzebujesz się ze mną skontaktować, to na mojej stronie internetowej jest kontakt do mnie. Do usłyszenia w kolejny czwartek, jak zawsze o godzinie 6:30. Porozmawiamy o tym, kto ponosi odpowiedzialność za spowodowanie wypadku, gdy skręcamy w lewo pojazd, a samochód jest wyprzedzany.